A ty myślisz, że na moich zajęciach warto symulować? Taki jesteś zemdlony? To sprawdzimy. Ile to jest 2 dodać 2?
Zależy, w jakim ciele liczbowym, panie sierżancie.
Co ty mi tu z tymi swoimi sztuczkami z polibudy, dupo jedna?
Cześć, w kolejnym zadaniu ze skryptu UMED-u rozwiążemy sobie zadanie z iloczynu rozpuszczalności, czyli nasz PbI2 żółty osad. On tam częściowo się rozpada. Pozwolę sobie dla odmiany zrobić tabelkę. Tego przed reakcją nie mogło być oczywiście. Piszę sobie tutaj jako ilość tego PbI2 literkę A. Czysto teoretycznie zaraz się tym zajmiemy, czyli zakładając warunki, że rozpada się to całkowicie, to tego będzie ubywało A, no i pozostanie tego 0. W takim razie, zgodnie ze współczynnikami, tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę, no to tego powstanie A, no a tego powstanie 2A. Czyli tutaj A, przypominam, że dodajemy i równa się, bo tam czasem zadajecie jakieś pytania, ja to powiedziałem na filmie, także oglądajcie, nie przewijając najlepiej, będzie prościej, nie będę musiał marnować na to czasu. Zapiszemy sobie teraz wyrażenie na stałą strącania osadu, czyli na IR, czy tam KSO, czy tam oznaczyć możemy sobie w sumie jak chcemy, no ale oznacza się tak, czyli stała strącania osadu, przynajmniej zgodnie z tym, co wiemy na temat równowag, no to stałe dysocjacji
Że wszystko jest nagięte.
w stanie równowagi, no to jest stężenie tych jonów Pb2+. W stanie równowagi, stężenie jonów I- w stanie równowagi do odpowiedniej potęgi, jaką jest współczynnik. No i tutaj chcielibyśmy wpisać stężenie PbI2, ale że PbI2 jest osadem, to nie możemy sobie tak wpisać tego stężenia. Także pozwolę sobie to wywalić oraz skreślić nasz osad. Zamiast niego będziemy wstawiali tutaj jedynkę. Ponieważ jest osadem, nie możemy mieć jego za bardzo stężenia, więc no, nie będziemy go wpisywać. Także wywalam też kreskę ułamkową,
I nie potrzebujemy więcej.
czyli KSO wstawiamy sobie 1 razy 10 do minus 8. No i w miejsce Pb2 plusa stężenia wstawiamy A
Palimy ciągle banknoty i wpadamy.
razy, no i tutaj w miejsce i minusa 2A do odpowiedniej potęgi.
Choć i tak lubimy
To jest A do potęgi pierwszej oczywiście. Przejdźmy niżej.
wybuchamy, choć czasem jak trotyl lądy są
Ta liczba. To jest oczywiście 4a kwadrat razy a do potęgi pierwszej, czyli razem tutaj mamy 4a do potęgi trzeciej.
Lepiej trzymać odstęp. Cały czas tu wierzę, to myśli w głowie czasem las. Aj.
Czyli mogę podzielić obie strony na 4
Wiesz, i to Mańki kto sprawia, że znika, że się
i spierwiastkować pierwiastkiem stopnia trzeciego obie strony tego równania.
I tak szlifujesz ten
Czyli właściwie wiem, że lubicie mieć z lewej strony niewiadomą, no to tak zrobię.
Przerzucimy sobie i wykonamy po prostu działania.
Talent, nie tutaj przed siebie dalej krocznik, stawiaj piękne kroki, bo horyzont przed tobą jest.
Czyli stężenie naszych jonów i minus jonów jodkowych to jest po prostu 2A.
Doświadczenie to jest sumienie, tak, na całe ciśnienie ja tu wpadam i składam i znowu szlifuję, tak właśnie na bicie dobrze się czuję, pojmuję, wszystko jest pojęte, to właśnie przekazuję tobie taką.
No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym.
Wpadam i składam.
Cześć!
Wyrwę ci kręgosłup dupą! Won! Won! Won!
Jestem czarodziejem, zawsze nim byłem, od momentu, kiedy tutaj, mordo, się pojawiłem. I